Kto nie chciałby zostać lalką? No dobra, ja nie wiem, czy bym chciał. Ale zostałem! Szuszu, czary mary!
Collaboration! Hasta la vista!
I wiecie co? Bardzo mi się podobało. Łapcie numer do Geppetto, ogarnijcie sobie. Ale jak sama nazwa mówi, It Takes Two to zabiera dwóch, dwóch ludziów do grania. Nie ma łatwo, bo trzeba mieć kolegę. Albo koleżankę. Ogarnięcie drugiej osoby to najtrudniejszy etap, potem już zostaje tylko giercowanie i chillowanie. A jest w co giercować, bo niepozorny tytuł o dwóch laleczkach to zdecydowanie jeden z najlepszych lokalnych koopów, w jakie kiedykolwiek grałem. Wow! Wow, wow!
Hasta la vista!
Pakujcie włóczki, igły, nitki, ruszamy! Dwie malutkie laleczki, on i ona, ona i on. Tylko tyle i aż tyle. Cała zabawa kręci się wokół nich i prawie nigdy nie tracimy ich z oczu. Czy to najlepsi przyjaciele? Zakochana para? Czy to samoloty? Czy to ptaki? Nie, nie, nie i nie. To małżeństwo, które stwierdza, że nie chce już być małżeństwem. Okej, ale przez ich decyzję najbardziej ucierpiałaby ich malutka córeczka, która w ogóle myśli, że to ona jest źródłem całego problemu. Poprzez łzy, cierpienie i dziecięcą magię, Matt Heafy, przepraszam, Rose zamienia swoich rodziców w kukiełki, laleczki. Jakby tego było mało, dołącza do nich magiczna, walnięta księga miłości doktor Hakim. <laughs> Haha, ciao, ola!
Hasta la vista!
Która przez kolejne kilka, kilkanaście godzin będzie prowadziła piękną, trochę cringe'ową terapię dla głównej pary bohaterów. Terapię, która oczywiście ma uratować ich związek i ponownie złączyć rodzinę. Cała rozgrywka to jedna wielka współpraca. Nawet nie da się grać solo. Biegając naszymi maluchami, na każdym kroku musimy coś robić razem. Nie możemy, musimy. Jak się nie dogadamy, nie zgramy, to nic nie osiągniemy. Na nasze szczęście ten główny punkt rozgrywki jest zrealizowany absolutnie wspaniale. Fiu, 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 fiu. Fiu, fiu, fiu. Serio, od dzieciaka grałem w różne lokalne koopy, ale ten ma w sobie coś wyjątkowego. Od pierwszych chwil łapie nas za serce piękna, kolorowa, bajkowa grafika. Prawie od pierwszych chwil. Kto to wygrafikował? Ludzkie postaci, mimika, zachowanie tych ludzkich postaci wygląda tragicznie. Myślę, że trzydzieści lat temu bym to lepiej zrobił, a jeszcze nie byłem na świecie. Kurde, Rose totalnie wygląda jak Matt Heafy. Dajcie znać, czy też to widzicie, czy powinienem się gdzieś zgłosić po pomoc. Mm, grafika, tak. Jak już jesteśmy kukiełkami, to tytuł wygląda świetnie i brzmi. Kurde, warstwa audiowizualna naprawdę robi robotę. Bardzo często odkrywając nowe miejsce myślałem, kurde, ale to świetnie wygląda.
Jak codziennie rano patrząc w lustro.
Tak naprawdę to nie.
Cały świat, animacje, modele, zwierzaczki. Kurde, tego nie potrafiłbym zrobić trzydzieści lat temu. Ani nawet teraz. Chapeau pabo twórcy. W połączeniu z ciepłym, delikatnym soundtrackiem wypada to przytulnie, kiedy powinno. I dynamicznie, angażująco, kiedy powinno. Muszę przyznać, że jest to świetnie przeplatane i faktycznie czuć, że bierzemy udział w przygodzie. Często niebezpiecznej, ale też z wolniejszymi chwilami na oddech. Kukiełki, jak to w prawdziwym życiu, potrafią w zasadzie nic. No dobra, śmiesznie biegają i skaczą. Wow. Ale, ale, <laughs> haha, ole! Doktor Hakim szasta skillami jak z rękawa i rozdaje je na prawo i lewo. Przemierzając te piękne, kolorowe lokacje za każdym razem, na każdym etapie, nasi bohaterowie będą potrafili wyczyniać nowe cuda, najczęściej dzięki tymczasowo otrzymanym przedmiotom. I to, uwaga, uwaga, najlepszy aspekt It Takes Two. Kurde, twórcy w tak niepozornej gierce upchali tak dużo różnorodności, że aż jestem w szoku. Gameplay łączy platformowość i rozwiązywanie zagadek z elementami akcji i zręcznościówki. Każdy z tych aspekcików jest rozbudowany, regularnie się zmienia i daje masę frajdy. Wielokrotnie odkrywając kolejny mechanizm, myślałem, ale zarąbiste. Mi się w zasadzie w ogóle nie nudziło i chciałem spędzać więcej czasu w tym malutkim świecie. Nie chcę tu wyspoilerować wszystkich aktywności, ale żeby wam dać trochę pogląd. Chcecie postrzelać do wrednych os żywicą i je wybuchać zapałkami? Nie ma problemu. Chcecie postrzelać gwoździkami, żeby stworzyć platformę nad przepaścią? Albo przywalić młotkiem w platformę, żeby wystrzelić towarzysza na drugi koniec mapy? Enjoy! A może użyjecie magnesów, żeby modyfikować otoczenie, przesuwać mnóstwo mechanizmów i dostosowywać ścieżki pod siebie? Luz. A to autentycznie wierzchołek góry lodowej, bo raz za razem dostajemy coś nowego, fascynującego i po prostu chcemy używać tych nowych zabawek. Dzięki nim przejście każdej planszy wygląda totalnie inaczej. O różnorodność zagadek i innych wyzwań cholernie wciąga i czasem potrafi wymusić dłuższą rozkminę i kombinatorstwo. Choć uczciwie przyznam, okej, poza tymi zachwytami, że niektóre z nich są naciągane i irytująco nieintuicyjne, ale to rzadki case. A wiecie, co jest najlepsze? Przechodzenie całości jedną i drugą postacią wygląda totalnie inaczej. Dzięki genialnie zaprojektowanym aktywnościom nasze działania, pomimo ciągłej współpracy, są całkowicie inne. Dzięki temu w It Takes Two bez problemu można zagrać ponownie drugą postacią i prawdopodobnie bawić się niemal równie dobrze i różnorodnie jak za pierwszym razem.
Wow.
Wow.
Legendarny pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów dzieci, mógłby się jeszcze przyczepić, że skille na niektórych poziomach są nierówne i trochę nieprzemyślane, bo zdarza się, że jedna z osób w zasadzie nic nie robi. Faktycznie, faktycznie jest tak, dobra, zgoda. Druga doczepka. Przy całej ilości lalkowego parkuru perspektywa i platforming bywają niedokładne, nieczytelne i irytujące. Dobra, nie marudź. Dobra, i jeszcze trzecia doczepka. Ostatnio. Ja mam jakiegoś turbopecha do checkpointów w wielu tytułach i tutaj też zdarzało się, że checkpointy nie wyrabiały i na przykład usuwały progres, gdy wychodziłem z gry po bossie. Niewielka strata, ale zawsze. Gdyby doskonałej zabawy było wam mało, to nie wszystko, bo It Takes Two to jeden wielki sandbox. Przemierzając dziecięce pokoje, strychy, ogród, będziemy się potykali o zabawki i inne punkty godne uwagi i interakcji. Raz za razem trafiamy na, powiedzmy, opcjonalne głupoty. Możemy się przejechać zabawkową kolejką, feature nad feature'ami, porzucać śnieżkami, przejechać zabawkową kolejką, polatać samolocikami, postrzelać do tarcz, nakręcać samochodziki, przejechać, pościgać się, pograć na konsolce, pojeździć na łyżwach oraz przejechać zabawkową kolejką. Mówiłem wam kiedyś, że lubię pociągi? Jest tego absurdalnie dużo. Myślę, że znajdziemy co najmniej kilkadziesiąt aktywności i zdecydowana większość cieszy, bawi. Ja miałem mega frajdę i radochę i często się cieszyłem jak dziecko. To świetna odskocznia od ponurego, szarego życia dorosłego. Jedną z takich różnorodnych niespodzianek były bossy. Ta gra ma mnóstwo bossów, nieraz wypadają genialnie, a nie spodziewałem się żadnego. A jak bossy, to oczywiście musi wlecieć ranking szefów. Pojawi się... jak się pojawi. Polecam, polecam. Klickajcie sub, żeby nie pominąć. It Takes Two jest zaskakująco długie, ale nie tak długie jak czekanie dwie minuty w gabinecie u dentysty, tylko przyjemnie długie. Nie wiem, ile z tego poświęciłem na główny wątek, a ile na milion tych wciągających pierdółek, ale co najważniejsze, to się nie dłuży, a jak dla mnie mogło jeszcze trwać i trwać. Zresztą nieraz myślałem i trochę się smuciłem, że to chyba ostatni etap, a był jeszcze jeden, jeszcze jeden. Nice!
Nice.
Ale wiecie, co się dłuży jak dwie minuty u dentysty? Dialogi. Haha, ole!
Hasta la
Na litość boską, ile tu jest gadania. Kumam, że to terapia. Kumam, że trzeba wprowadzić postaci, interakcje między nimi, opowiedzieć trochę historii, ale jest to cholernie sztampowe, czasem zabawne, czasem głupawe, często cringe'owe. Część tego to może celowy zabieg, bo relacje pomiędzy postaciami są napięte, kłócą się, ale na pewno nie usprawiedliwia to wszystkiego. Gadają i gadają i gadają. Dajcie mi pograć! Zresztą jak ktoś chce i bardzo mu to przeszkadza, to może sobie dialogi pominąć. Ja nie pomijałem. Ale trochę mnie wynudziły. Ale nie pomijałem.
No to nie,
To by nic nie dało, i tak by nic nie dało, i tak.
It Takes Two w założeniach to bardzo prosty tytuł, ale rozbudowaniem, różnorodnością, przemyśleniem rozbija bank. Bank zabawy, frajdy, radości, kolorków i zabawek. Bywa trudna, wymagająca, ale myślę, że większość osób się odnajdzie i wsiąknie w rozrywkę. Jako że to gra dla dwojga i miałem to niesamowite szczęście doświadczać jej z moją ukochaną konkubiną, nie, nie biję jej, ona mnie też nie, to myślę, że idealnie byłoby przytoczyć trochę jej wrażeń. Wrażenie numer jeden. Ta książka najwięcej gadała i była wkurwiająca. Tu się zgadzamy i w wielu innych kwestiach również. Ale dzieli nas rzecz najważniejsza. Jej się średnio podobało. Nie chciałaby wrócić do tytułu. Jak coś, to szukam chętnych do drugiego przejścia, piszcie priv. Oferuję młody, dynamiczny, jednoosobowy zespół i owoca. Nie czuła aż takiej rozrywki i odprężającego, wciągającego, różnorodnego doświadczenia. It Takes Two często jej się nudziło, nie bardzo miała ochotę na kolejne sesyjki. Czuła, że to rozwleczony tytuł z niezbyt zachwycającą fabułą, choć ładnym przesłaniem. Trochę się zgadzamy, trochę nie. Wszelkie pretensje proszę zgłaszać bezpośrednio do niej. Dziękuję. Jak mawiają erudyci, w każdym bądź razie może się wydawać, że to gra bardzo luźna, familijna, dla absolutnie każdego. Jak widać, nie do końca i może denerwować i zrujnować trochę wieczorów, jeśli ktoś was zmusi do grania. Dla mnie to absolutnie jedna z najlepszych kooperacji ever. Podpisuję się pod zachwytami i daję znaczek jakości Maxia.
Co kurwa?
Dziękuję za uwagę. Jeśli wam się podobało, to idźcie kogoś zmusić do zagrania z wami. Lajkujcie i subujcie. Do następnego!
I like trains.